Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku muzycznych zajęć. Ostatnio dużo rozmawialiśmy sobie o różnych oznakach wiosny. Śpiewaliśmy piosenki, które opowiadały o wiośnie. O nadejściu wiosny mówiły nam biedronki, jaskółki, skowronki, tak, także bociany i żabki oraz zajączki.
Bociany.
Te wszystkie zwierzątka pojawiały się w naszych piosenkach. A dzisiaj chciałbym, żebyśmy wspólnie posłuchali utworu muzycznego, który opowiada o wiośnie, ale tam nie będzie żadnych słów. Nikt tam nie będzie śpiewał, a odgłosy wiosny będą naśladować instrumenty. Ten utwór nosi tytuł Wiosna, a powstał bardzo, bardzo dawno temu, ponad dwieście lat temu, jeszcze dużo więcej, a do dziś grają go bardzo często różne orkiestry na całym świecie. Jakie instrumenty będą występowały w tym utworze? Myślę, że Zosia posłucha fragmentu i odpowie nam na pytanie, a wy również posłuchajcie utwór pod tytułem Wiosna Antonio Vivaldi. Posłuchajmy chociaż fragmentu.
I tutaj zastopujemy, spróbujemy odpowiedzieć sobie na to pytanie, które przed chwilą zadałem. Jakie tam słyszeliśmy instrumenty? Może ja będę coś podpowiadał. Czy grały tam instrumenty perkusyjne?
Tak.
Tak?
Nie.
No to tak, czy nie?
Nie.
Nie. Nie, nie grały tam żadne instrumenty perkusyjne. Czy grały tam jakieś instrumenty z rodziny dętych, czyli takich, które się dmucha, na przykład jaki to może być instrument?
Flet.
Flet. No ja chyba tam fletu nie słyszałem. Słyszałaś flet?
Ja też.
Nie słyszałaś. Zosia się zna na tym, bo gra na flecie, na pewno by usłyszała. Więc musicie nam uwierzyć, że na pewno fletu tam nie było.
Było.
A może trąbka tam grała? Wydaje mi się, że też nie było słychać. O, tutaj te muchy, które nam przeszkadzają, to też jest oznaka wiosny, że zrobiło się ciepło i muchy też się obudziły. No to wy już pewnie wiecie, że tam słyszymy tak przede wszystkim skrzypce, takie większe troszeczkę skrzypce, jak się nazywają?
Skrzypce. Git.
Altówki. No i takie skrzypce, które stoją na nóżce, nazywają się wiolonczele.
Ten.
Tak.
Ten.
Czyli już ustaliliśmy, że w tym utworze, który opowiada o wiośnie, słyszymy instrumenty strunowe. A kto mi teraz odpowie na pytanie? Pamiętamy początek, którego przed chwilą słyszeli, słuchaliśmy. Czy ta muzyka była smutna czy wesoła?
Wesoła.
Wesoła, tak jak i wiosna jest wesoła. To, skoro już tyle wiemy, a jeszcze jedno się mogę Was zapytać, jakie było tempo?
Szybkie.
Tak, tempo było szybkie, melodia była wesoła i słyszeliśmy skrzypce, altówki i wiolonczele. Słuchajmy zatem dalej, a teraz spróbujmy usłyszeć, jakie odgłosy wiosny pojawią się w tym utworze. Podpowiem Wam, że właśnie skrzypce i altówki będą naśladowały różne odgłosy wiosny. Słuchajmy zatem jeszcze raz od początku.
I mamy pierwszy wiosenny odgłos. Co to może być?
Śpiew ptak.
Tak. Jeden ptaszek śpiewają, jedne skrzypeczki naśladują jednego ptaszka, drugie drugiego ptaszka.
Drugie.
Kiedy wyjdziecie na dwór w tak piękny dzień jak dzisiaj, albo otworzycie okno, to możecie właśnie takie śpiewy ptaszków, które rozmawiają ze sobą, usłyszeć. Antonio Vivaldi, kiedy wiosną siedział sobie gdzieś w swoim pięknym ogrodzie, te ptaszki tak mu się spodobały, że postanowił umieścić je w swoim koncercie. A kto naśladuje, jakie instrumenty naśladują śpiewy tych ptaszków?
Skrzyp.
Skrzypeczki, tak, skrzypce, jedne, drugie. Słuchamy dalej, mamy cały czas melodię wesołą. Kiedy usłyszycie, że melodia zmieni się na smutną, podnieście rączkę do góry. Może się nie zmieni. Słuchamy. Cały czas wesoła melodia. Coś się dzieje. I śpiewa pięknie ptaszek znowu, słyszycie?
Jest smutna, prawda? A teraz zmieni się za chwilę. Znowu wesoła melodia. Była to pierwsza część koncertu Wiosna Antonio Vivaldiego. W jakim tempie była, przypomnijmy sobie jeszcze raz?
W szybkim.
Tak, była w szybkim tempie. Zdradzę Wam w tajemnicy, że ten koncert składa się z trzech części. I teraz spróbujmy zgadnąć, w jakim tempie będzie utrzymana druga część tego koncertu. Ja to wiem. Wy jeśli nie słuchaliście nigdy tych trzech części, no to spróbujcie zgadnąć. Uwaga, posłuchajmy fragmentu drugiej części. Czym się będzie różniła od pierwszej. Nie rób tak Zosia.
Tutaj zatrzymamy. Myślę, że już na pewno wiecie, jakie było tempo. Czym się różniła druga część wiosny od pierwszej?
Była wolniejsza.
Tak, było wolne tempo w drugiej części, a w pierwszej było szybkie.
Szybkie.
Była jeszcze jedna różnica. Jaka była melodia w pierwszej części, a w drugiej części?
Wesoła. Smutna.
Tak. Jeśli spodobał Wam się ten koncert, to myślę, że łatwo znajdziecie na YouTube. Możecie wpisać Wiosna Vivaldi, poproście Waszych rodziców i posłuchacie sobie pierwszej, drugiej i trzeciej części, która w jakim tempie będzie, to musicie sobie posłuchać. I tak jak Wam mówiłem, jest to najbardziej znany w muzycznym świecie utwór, który opowiada o wiośnie.
Wioś.
Zosia, zrób pauzę teraz. Następne zadanie, o które chciałbym Was dzisiaj poprosić, to wyklaskanie kilku rytmów. Ja będę wystukiwał na perkusyjnych instrumentach, które mam tutaj w keyboardzie nagrane, a Was poprosimy o powtórzenie. Damy Wam chwilę, potem powtórzy moja córka Zosia. Zosiu, powtórz. Dobrze. Prosimy o powtórzenie. Dobrze. Tak. Teraz coś łatwiejszego, może dla młodszych przedszkolaków. Proszę. Proszę. Dobrze. I dla chętnych coś trudniejszego. Proszę. Trudne?
Od nowa.
I jeszcze dwa razy. Tak, tak było.
Nie da się zapamiętać za bardzo.
Im dłuższy rytm, tym trudniej zapamiętać, to prawda. Możecie się pobawić z waszymi rodzicami, poprosić waszych rodziców, żeby wyklaskali dla was jakiś rytm, a później wy możecie go powtórzyć, albo wy wyklaszczcie jakiś rytm i poproście waszych rodziców, żeby go powtórzyli. Zosiu, wymyśl jakiś rytm, wyklaszcz, a ja staram się powtórzyć. Tak było? Tak było. Myślę, że to nie jest trudne. Wiem, że na zajęciach bardzo lubicie te rytmy wyklaskiwać. I ostatnie dzisiejsze zadanie nosi tytuł Jaka to melodia? W to również często się bawimy. Przypomnę tylko, o co chodzi w tej zabawie. Ja będę grał melodię, a my musimy rozpoznać. Podpowiem Wam, że pierwsze trzy, cztery to będą melodie z bajek, które powinniście albo możecie znać. Jeśli nie znacie, to możecie poprosić Waszych rodziców o pomoc. Uwaga, pierwsza zagadka. Zosia będzie tutaj mi pomagać i Wam podpowiadać. Ojej, muszę tylko włączyć fortepian. Poczekaj, Zosiu, czy Wy już wiecie, z jakiej bajki pochodzi ta melodia?
Smerfy.
Smerfy. To były Smerfy. Jeśli oglądaliście Smerfy, to rozpoznacie na pewno jedną z postaci, która pojawia się na ekranie wtedy, kiedy słyszymy taką melodię. Czy to czasem nie ten
Gargamel?
Gargamel, ten obrzydliwy, straszny czarownik, który szuka smerfów i chce je?
Zabić.
Tak, dobrze. A kiedy słyszymy taką melodię, to jakie postaci pojawiają się na ekranie? Tak?
Smerfy?
Tak. To jest piosenka, którą one sobie śpiewają, jak idą sobie na spacer. La, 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 la. La, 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 la. No bardzo ładnie. Idziemy dalej. Kolejna bajka.
Czy wy już wiecie? Zosiu?
Strażak sam?
Tak, to był Strażak Sam. Piosenka zaczyna się. Jeszcze słychać dzwonka dźwięk. Bardzo dobrze. No to idźmy dalej. Następna zagadka. Czy wy już wiecie? Bo Zosia już wie.
Listonosz Pat?
Tak, to był listonosz Pat, który miał przyjaciela.
Kota.
Na pewno?
Tak.
Tak, na pewno. Listonosz miał przyjaciela kota. No i teraz bajka trochę starsza. Ja jeszcze ją pamiętam z dzieciństwa. Może wasi rodzice też? Dziś spotka was maleńka rezolutna. Śpiewał kiedyś Zbigniew Wodecki tą piosenkę, a piosenka pochodzi z bajki.
Nie jestem za bardzo pewna, ale pszczółka Maja?
Tak, Zosiu, tak. To była Pszczółka Maja. Piosenka, od której zaczęła się kariera Zbigniewa Wodeckiego. I dwie ostatnie zagadki to nie będą piosenki z bajek. Jedną z tych piosenek myślę, że powinniście pamiętać z naszych muzycznych zajęć. Nie powiem Wam z którego odcinka, bo też nie pamiętam, ale na pewno mamy ją w repertuarze i ostatnio uczyliśmy. Myślę, że wszyscy już wiemy, że chodzi o, o zepsuty kran.
Kap. Kran.
Kap, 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 mówię wam, zepsuł się w domu kran.
Mokry pies i mokry kot, mokry mój zielony smok, tylko kran suchy, jak pieprz do zupy. Możecie sobie powtórzyć ten kanon, jest on w którymś z naszych odcinków. I ostatnia piosenka, myślę, że każdy z nas ją powinien znać. Posłuchajcie. Myślę, że wszyscy wiedzą.
Hymn polski.
Tak, to był hymn polski Mazurek Dąbrowskiego. To już wszystkie zadania, które przygotowaliśmy na poniedziałek. Zapraszamy do wspólnej zabawy i czekamy na następne spotkanie. Dziękujemy. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Stop, tylko zrób.